Znajdujemy się w salach biesiadnych, w których odbywają się warsztaty savoir-vivre, jak również warsztaty krupy i jagły. Dzisiaj przygotowania tej sali są pod kątem warsztatów savoir-vivre. Na zamek przyjeżdżają dzieci w różnym wieku, jak również seniorzy, którzy korzystają z tych warsztatów. Na tych warsztatach uczymy się nakrywania do stołu, przypominamy sobie zasady, które w dzisiejszych czasach są często zapominane. Fajne jest to, że dzieci już dużo wiedzą, a jednakże mało wykorzystują. Więc jest dużo zabawy połączonej z, z jakąś historią sztućców. Również uczymy się składać serwetki i przypominamy sobie wszystko od A do Z, jak odkładamy sztućce, jak je przygotowujemy do posiłku i jak kończymy posiłek.
Na zamku w Baranowie Sandomierskim znajduje się wiele fresków przedstawiających herby z okresu staropolskiego, więc w nawiązaniu do tego przygotowujemy ofertę dla najmłodszych opiewającą na warsztaty z heraldyki. W pierwszej części warsztatów skupimy się na zagadnieniu samej heraldyki, czym jest ta nauka pomocnicza historii, na pojęciu blazonowania, czyli opisu fachowego herbu. Natomiast w drugiej części warsztatów uczestnicy tychże warsztatów będą mieli okazję przygotować własnoręcznie własny herb za pomocą kredek, farb, tudzież innych materiałów używanych w plastyce. Drugi panel warsztatowy to warsztaty sfragistyczne, czyli warsztaty dotyczące nauki pomocniczej historii, która zajmuje się historią pieczęci. W trakcie drugiej części tych warsztatów sfragistycznych również będzie taka możliwość. Uczestnicy tych warsztatów będą mogli taką pieczęć, a w zasadzie tłok pieczętny, przygotować. Warsztaty skierowane są do dzieci w wieku szkolnym.
Podczas warsztatów nakrywamy stół tak bardziej uroczyście i w zależności od pory roku ta dekoracja jest temu dedykowana. Ponieważ akurat mamy jesień, to na naszym stole króluje wrzos, królują również żywe kwiaty, bo pamiętajmy o tym, że sztucznych kwiatów nie używamy. Na jesień dobrze wyglądają również suszki, które przygotowane są tutaj w trakcie lata. Suszymy na naszych oknach, parapetach zamkowych. Tutaj w salach biesiadnych, których jest trzy, można sobie takie różne bukieciki, które wiszą do góry nogami, pooglądać. W dekoracji też staram się wykorzystywać elementy kultury lasowiackiej i o nich też mówimy, ponieważ to jest nasza kultura, naszego regionu. Przyjeżdżają do nas dzieci z całej Polski. Natomiast fajnie jest o nich mówić, bo nie wszyscy jeszcze wiedzą i znają te właśnie symbole lasowiackie.
Ja również jestem dzisiaj ubrana <laughs> w koszulę, która jest wykonana z lnu i, i ma na sobie elementy kultury lasowiackiej. Podczas sezonu zimowego odbywają się te zajęcia już w innym klimacie. Przygotowujemy je pod kątem wigilii klasowych, wigilii dla różnych grup, które, które chcą połączyć to właśnie takie biesiadowanie wigilijne z, z warsztatami. I ten stół wtedy zamienia się w taki typowo świąteczny stół i myślę, że to jest ciekawa forma na spędzenie tego czasu z dziećmi, podsumowanie jakiejś części roku szkolnego. No, zapraszam Państwa do spróbowania tych warsztatów.
Pracujemy również nad grą terenową. Gra będzie miała miejsce, jeśli pozwolą na to możliwości, wewnątrz zamku i na obszarze, na, na obszarze parku zamkowego. W grze będzie chodziło o to, żeby znaleźć skarb. Ta, ta gra będzie również skierowana do najmłodszych uczestników warsztatów. Zadanie będzie poszukiwanie wskazówek, odpowiednie ich e, interpretowanie. Oprócz wskazówek odnajdywane będą fragmenty mapy, która będzie prowadziła uczestników do e, miejsca, w którym jest ukryty skarb.
Warsztaty połączone są z, najczęściej z trasą muzealną, ponieważ trudno być na zamku, aby zamku nie zobaczyć. W naszym zamku oglądamy nie tylko eksponaty, ale również cały park. W parku znajdują się ścieżki edukacyjne, pomniki przyrody, do tego zachęcają nasi przewodnicy, ale również informacyjne tablice, które znajdują się na terenie całego parku. Dzieci zazwyczaj jakoś tak jest, że przyciąga plac zabaw, który, który znajduje się tuż przy parku i, i on jest taki właśnie bajkowy, zamkowy. Dzieci uwielbiają tam przebywać i jest to taka forma rozluźnienia pomiędzy tymi dawkami wiedzy, które one tutaj otrzymują, pomimo że one są w zabawie, też przewodnicy tak dostosowują, żeby, żeby cała ta nauka była właśnie formą zabawy, czyli polegają na poszukiwaniach, opowiadaniu legend. A propos legend, mamy również w naszych ekspozycjach nową, nową postać. Jest nią Biała Dama, która przemieszcza się po zamku. Fajne są jej poszukiwania i jest to postać niezwykła. Warto do nas przyjechać i ją zobaczyć. Współpracujemy z Fundacją Nomina Rosa z Nowego Sącza, która przygotowała na podstawie legendy specjalny strój, który jest prezentowany właśnie na tej postaci.
Mamy również nowe eksponaty. Można zobaczyć typowy renesansowy stół. Tam, tam również wzornictwo renesansowe, elementy, nakrycie. Także serdecznie Państwa zapraszam, bo cały czas w naszej ofercie coś nowego. Szczegóły znajdują się oczywiście na naszej stronie baranów kropka com kropka p l. Zapraszamy również do kontaktu telefonicznego i mailowego.